Ósme już Mistrzostwa Świata w piłce nożnej mężczyzn zorganizowano w Anglii, aby uczcić setną rocznicę powstania Angielskiego Związku Piłki Nożnej. To właśnie tutaj w Anglii, wedle oficjalnie zebranych informacji, podobno narodziła się piłka kopana. Niemały skandal miał miejsce parę tygodni przed rozpoczęciem mundialu. Wówczas z hali wystawowej Westminster Central Hall w Londynie skradziono puchar Rimeta, czyli statuetkę, którą co turniej była wręczana najlepszej drużynie mistrzostw. Na całe szczęście wielkim bohaterem okazał się piesek o imieniu Pickles, który znalazł statuetkę w krzakach owiniętą gazetami. Zanim jednak puchar odnaleziono, był pomysł, aby zrobić replikę statuetki, aby Anglicy zachowali twarz. Na mundialu w Anglii po raz pierwszy przeprowadzono kontrole dopingowe oraz mundial w świątyni futbolu mógł się poszczycić pierwszą w historii mundiali maskotką, którą był Lew Willy. Pierwszy raz w historii przeprowadzono transmisję turnieju całkowicie na żywo. Mundial w Anglii z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku jest dotąd jedynym mundialem, który zorganizowała właśnie Anglia. Aż siedemnaście drużyn z Afryki i Azji wycofało się z eliminacji na znak protestu przeciwko dyskryminacji tych kontynentów przez FIFA, która dała im tylko jedno miejsce w finałach. FIFA tłumaczyła się tym, że Afryka przeżywała wtedy gwałtowną falę dekolonizacji i że nie nadąża ze zmianami politycznymi i powstawaniem nowych państw. Z eliminacji FIFA wykluczyła Republikę Południowej Afryki, która prowadziła segregację rasową i zakazywała gry czarnoskórym zawodnikom. Na mundialu wystąpiło szesnaście drużyn z pięciu konfederacji. Z Europy zagrały Bułgaria, R F N, Hiszpania, Francja, Portugalia, Szwajcaria, Węgry, Związek Radziecki, Włochy, Anglia jako gospodarz. Z Azji zagrała jedynie Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna. Teraz jest to Korea Północna. Z Ameryki Północnej Meksyk, z Ameryki Południowej Argentyna, Brazylia, Chile i Urugwaj. Reprezentacja Polski nie przebrnęła przez eliminację, grając w grupie z Włochami, Szkocją i Finlandią. Kolejno mecze Polak Polska, Włochy zero zero, Polska, Szkocja jeden jeden, Finlandia, Polska dwa zero, Szkocja, Polska jeden dwa, Polska, Finlandia siedem zero i Włochy, Polska sześć do jednego. Z pierwszego miejsca wyszły Włochy, na drugim miejscu znalazła się Szkocja, dalej Polska i Finlandia ostatnia. I niestety był to kolejny turniej bez naszych biało-czerwonych. Mundial rozegrano w dniach jedenastego trzydziestego lipca na ośmiu stadionach w siedmiu miastach. Stadion Wembley i stadion White City Stadium w Londynie, Goodison Park w Liverpoolu, Villa Park w Birmingham, Hillsborough Stadium w Sheffield, Old Trafford w Manchesterze, Roker Park w Sunderland, Ayresome Park w Middlesbrough. Faworytami do Mistrzostwa Świata byli obrońcy tytułu Brazylijczycy, gospodarze Anglia, wicemistrzowie olimpijscy Węgrzy, mistrzowie i wicemistrzowie Europy odpowiednio Hiszpania i Związek Radziecki, a także R F N, czyli Republika Federalna Niemiec. Drużyny, tak jak cztery lata wcześniej, zostały podzielone na cztery grupy po cztery ekipy. Dwie najlepsze przechodziły do fazy pucharowej. W grupie A znalazły się Anglia, Francja, Meksyk i Urugwaj. W grupie B Argentyna, Hiszpania, R F N i Szwajcaria. Grupa C Brazylia, Bułgaria, Portugalia, Węgry. Grupa D Chile, Korea Północna, Włochy i Związek Radziecki. Wyniki w grupie A: Anglia, Urugwaj zero zero, Francja, Meksyk jeden jeden, Urugwaj, Francja dwa jeden, Anglia, Meksyk dwa zero, Meksyk, Urugwaj zero zero, Anglia, Francja dwa zero. Grupę wygrała Anglia, drugie miejsce Urugwaj, odpadły Meksyk i Francja. Wyniki grupy B: R F N, Szwajcaria pięć zero, Argentyna, Hiszpania dwa jeden, Hiszpania, Szwajcaria dwa jeden, Argentyna, R F N zero zero, Argentyna, Szwajcaria dwa zero, R F N, Hiszpania dwa jeden. Grupę B wygrały R F N, dalej Argentyna i odpadła Hiszpania sensacyjnie i Szwajcaria. Wyniki grupy C: Brazylia, Bułgaria dwa zero, bardzo łatwa przeprawa Brazylijczyków, po bramce zdobył Garrincha i Pelé. Portugalia, Węgry trzy jeden, Węgry, Brazylia i tu niespodzianka, mocno ukopani Brazylijczycy przegrali z Węgrami trzy do jednego. Portugalia, Bułgaria trzy zero. Portugalia dała sromotną lekcję brazylijskim piłkarzom, wygrywając trzy do jednego i wielka, wielka sensacja stała się faktem. Wielka Brazylia z Garrinchą i Pelé w składzie odpada. Węgry, Bułgaria trzy jeden. Grupę C wygrała debiutująca na mundialu Portugalia, którą prowadził Eusebio, czarna perła z Mozambiku, gwiazda mistrzostw, gwiazda wtedy światowej piłki. Na drugim miejscu Węgry, na trzecim Brazylia i czwarte miejsce Bułgaria. Wyniki grupy D. Związek Radziecki z Koreą Północną poradził sobie bez problemu trzy do zera. Włochy, Chile dwa zero, Chile, Korea Północna jeden jeden, Związek Radziecki, Włochy jeden zero, Korea Północna, Włochy jeden zero, Związek Radziecki dwa do jednego z Chile i Związek Radziecki wygrał grupę, trzy zwycięstwa. Z drugiego miejsca awansowała jeszcze Korea Północna, wpadły Włochy i Chile. W ćwierćfinale los kojarzył mecz Anglia, Argentyna. Anglicy wygrali jeden do zera. Drugi mecz Portugalia, Korea Północna, czyli dwie rewelacje rozgrywek. Mecz obfitował w bramki pięć trzy dla Portugalii. R F N gładko rozbił Urugwaj cztery do zera. Związek Radziecki, faworyt do medalu, wygrał z Węgrami dwa do jednego. W półfinale Anglia spotkała się z rewelacyjną Portugalią, no ale niestety Portugalia tym razem już przegrała z gospodarzami dwa do jednego.
Obie bramki zdobył Bobby Charlton, bohater mojego niedawnego filmiku na kanale. R F N w drugim meczu wygrał ze Związkiem Radzieckim dwa do jednego. W meczu o trzecie miejsce Portugalia wygrała ze Związkiem Radzieckim dwa jeden. W finale spotkali się gospodarz Anglia i R F N. Anglicy wygrali po dogrywce cztery dwa. Należy tutaj przypomnieć fakt, że w sto pierwszej minucie uderzona piłka przez Geoffa Hursta w poprzeczkę odbiła się od ziemi i wyszła w pole. Sędzia główny nie dopatrzył się, czy był gol, czy nie. Musiał skonsultować to z sędzią liniowym, z Tofikiem Barhamowem. Tofik Barhamow po konsultacji z głównym sędzią stwierdzili, że jednak gol padł. Bardzo mocno pro- protestowali piłkarze, działacze, całe Niemcy. Do dziś nie jest wiadomo, czy ta bramka w ogóle padła. Kilka lat temu przeprowadzane były badania balistyczne i stwierdzono, że ten gol nie mógł wtedy paść. Anglia po raz pierwszy i jak dotąd ostatni w historii w mega, w mega kontrowersyjnych okolicznościach zdobyła Mistrzostwo Świata. Tak więc mistrzem świata Anglicy, dalej drugie miejsce R F N, trzecia debiutująca Portugalia i czwarte miejsce Związek Radziecki. Najlepszym strzelcem mistrzostw okazał się Eusebio, czarna perła z Mozambiku, Portugalczyk z dziewięcioma golami. Sześć goli zdobył Helmut Haller z Niemiec, po cztery zdo- gole zdobyli Geoff Hurst z Anglii, Franz Beckenbauer z Niemiec, Ferenc Bene z Węgier i Valery Porkujan ze Związku Radzieckiego. Dziękuję za uwagę, zapraszam na mój kolejny odcinek, który ukaże się już niebawem. Także do zobaczenia, trzymajcie się, heja.